Czy jest jakieś przyjemniejsze uczucie niż kurier z niezapowiedzianą niespodzianką z agencji? No, może jeszcze położenie się w świeżo wypranej, pachnącej pościeli. Jak ktoś kocha niespodzianki, to to jest naprawdę taki powrót do dzieciństwa, kiedy 6 grudnia wstajesz i nie wiesz, czego możesz się spodziewać w tym bucie. Nieważne, ile razy to się wydarza, to zawsze smakuje tak samo. Aż oczywiście dowiesz się, że Święty Mikołaj nie istnieje. Jest to Bourjois. Cicho sobie liczyłam na Rimmela, ponieważ jest tam teraz taki nowy produkt, który bardzo bym chciała <laughs> przetestować. Mamy Podkręć wiosnę z nowościami od Bourjois. I to jest tusz, tak? Ale chyba nie tylko. 6 razy więcej objętości. Aktywnym Lash Bonding Complex. Podkres Bourjois Gold Glamour. 8 uniwersalnych, nasyconych odcieni. Paletka! O, a to coś nowego, jeśli chodzi o Bourjois. Bo Bourjois chyba nie miało jeszcze nigdy cieni. Taka piękna paletka. I słuchajcie, wydaje mi się, że będzie świetna właśnie do podróży. Teraz na lato, na wakacje. Mi właśnie takiej było trzeba. Dlatego poznając Bourjois, to będzie na pewno dobra jakość. Bardzo fajna taka kompaktowa, pasuje do paznokci. Uuu, totalny klasyczek, piękne, uniwersalne odcienie, ciepły, uniwersalny do konturowania i chłodniejszy, cieplejszy i chłodniejszy, ciemniejszy do konturowania na przykład linii rzęs, mocniejszego wyrazu, czyli totalnie paletka dla wszystkich typów urody. Jaśniejszych, ciemniejszych, cieplejszych, chłodniejszych. Mamy też mocniejszy dla bardziej opalonych złoto, perełka i szampańskie lżejsze dla bardziej bladych oraz rozświetlający odcień w brokaciku oraz w macie. Naprawdę wow! To, co potrzebujemy do makijażu dziennego, wieczorowego, takiego nude stylu. I robimy swatcha. Bardzo takie kremowe, satynowe, bardzo, bardzo przyjemniutkie, mięciutkie, więc się będzie pewnie dobrze się będzie rozmywać na oku, że tak powiem, czyli dla amatorów również. O, bardzo mocny pigment, bo ja tylko kapinkę wzięłam, a tutaj mamy już bardzo konkretny błysk. Teraz wzięłam sobie ten jaśniejszy. Widzicie? Piękny szampański odcień. No piękne, takie subtelne bardzo. No, 01, czyli są również inne odcienie zapewne. Ale nie tylko. Widzimy, że mamy tutaj jeszcze trzeci kosmetyk, którym jest Fabuleux Ink, czyli coś do ust, krzykliwe Baby Pink. Pink świadczyłoby o tym, że jest to coś bardzo trwałego, coś trwały kolor pełen blasku, czyli dosyć, że daje kolor trwały, to jeszcze daje pełen blask. Odporny na ścieranie, nawilża i wygładza usta. Czy ja dobrze rozumiem? Produkt ma być taką rewolucją? Poświęcę się. Czyli to, co kochamy, W błysku, a jednocześnie jest tego największym minusem, czyli trwałość. Chociaż na przykład to, co teraz zmywam, jest kurewsko trwałe. Może nie będzie takie miarodajne, ale jestem strasznie ciekawa, będę robić tego test. Jeśli okazałoby się, że chodzi o efekt błysku, który będzie właśnie z bardzo mocnym pigmentem. Ale pachnie. O, jak pięknie. No, Tak wakacyjnie. Truskawka. Aha. O, ink znaczy coś bardziej permanentnego, może nie trafiam. Śmieszny aplikator. Takiego aplikatora jeszcze do ust nie widziałam. Bardzo wąziutki taki. Ma taką przyjemną konsystencję, ale bardzo cienką. Tutaj nie czujesz w ogóle żadnej warstwy na ustach. Masz wrażenie, że to się faktycznie wsiąka, zastyga. Więcej tego błysku. No i jakby to zostawało w takim blasku, jednocześnie było trwałe, to kurde. Jestem ciekawa już wszystkich kolorów. Nie słodziutkie poziomki, nie truskawki, poziomki. Jeśli chodzi o tą maskarę, to ja już mam dwie takie maskary, te właśnie, które mają tutaj zmienne szczoteczki i one są świetne, naprawdę robią efekty jak mało jakie. I tutaj również widzimy pewnie, że mamy do zmiany, tak? Przekręcamy, o, i widzimy, że zamienia nam się w taką spiralkę krótszą, typowo do podkręcania i tu mamy taką. I naprawdę one są dosyć mocno trafione, bardzo mocno czarne, trwałe, więc to jest po prostu kolejny rodzaj do serii Bond Force, także będę testować, dam Wam znać, a moje rzęsy są beznadziejne, więc zapewniam Was, że jestem do tego najlepszym testem, także zostań ze mną do później. Miłego dnia.